Dobra, coś tam nagramy. Trzeba w końcu poskładać Simsona. O, magnes złapie. Będzie problem. Neodymek. Kulki na pewno nowe pójdą. Wałek raczej też, bo wyrobiony jest. Złapie ostrość. Siejomi, srajomi. Widać, że wyrzeźbiony jest. Zobaczymy na Jack Motors, czy są. Zamówimy zaraz. Dobra, oglądamy dalej, co tu potrzeba jest. Mamy jakieś popychacze. Już 3 lata leży, to ja nie wiem, co tu jest. Może jakiś telefon umocujemy, to by coś nagrał. Bo jedną ręką ciężko będzie. Po szlifie parę tysięcy. Tłok podcięty. Nic tu zajeżdżone nie jest. Trochę nagaru tylko. O, cylek. Kaliego. Fajne wykonanie. Leży tak to 3 lata. To jest brud, nie jest zardzewiałe. Jakby ktoś pytał. Lecimy dalej. Coś potniemy, zmontujemy. Robimy listę części. No i trzeba wyjechać. Wał MZA. Zwykły wał MZA. Jak na moje katowanie. A, i co najważniejsze, łożyska. Łożyska, o. Macie. Poland. FVT Kraśnik. Bez luzów C3 nic. Sztywniaki. Jak tam potem wrzucę filmik. No zobaczycie, jak to katowane, pałowane było. Nic tutaj wał luzów nie miał. Teraźniejsze fagi w skrzyni zdechły. Dobra, dogrywamy dalej. Tam było o łożyskach na wale, no to mamy tutaj. Tak skończyło małe łożysko fag.
Rozleciał się koszyk, kulki wyleciały i Simson leżał 3 lata. Jeszcze miałem wymieniać wałek sprzęgłowy. O. Bo ma luz jak zawsze tu, ale wkleimy na klej. Będzie luks. Ważne, że tutaj to łożysko ciasno siada. W karterach wszystko ciasno jest. Także ten wałek jeszcze oblata. 100 parę złotych nie majątek na MZA wydać. No ale po co, jak tu wszystko jest ok. Wkleimy. Będzie luks. Zdystansuje się. No i dobra. Małe cięcie. Wyciągamy resztę badziewi. Kartery na bok. Sprzęgieło. Ostatnio był problem ze sprzęgiełem. Jest oryginał DDR. Docisk i tarcze. Wiesz, po dodaniu gazu wpadło w rezol, był poślizg. A jeszcze zmienimy docisk, zobaczymy. A jak się będzie ślizgać, no to dopiero tarcze, ewentualnie przekładki. A tu jest koszyk od kniazia. Parę lat temu kupiony. Jeszcze miał dobre części. Jakiś no name. Ale wykonanie spoko. Śmiga tyle lat, rezonuje, nic się nie stało. Także sprzęgieło, coś pomłodzimy. Ale najważniejsze to jest społowić go. Wydłubać tą bieżnię łożyska. Społowić dziada. Dobra, wyciągamy resztę rupieci z tych pudeł. Co tu mamy? Zapłon, skrzynię. O. Rarytas. Oryginał pierścień. DDR-owski z zapasów jeszcze. Z tego co pamiętam. Łapa ostrość. To nominał był. Leży, niech se leży. Dobra. Lecimy dalej. Wyciągniemy Dukata. Dukat jest trochę polepiony. To jest iskrownik LFK. Tutaj zapaczkany silikonem. Podstawka, jak widać, odchudzona jest.
Odchudzona. Stator też siedzi jak najniżej. A musiał być taki patent, bo miałem magneto z Malaguti. O. Jak widzicie, jest tu inny stożek. Krótszy niż AM6. Jak jest wał od 50, jest inny stożek i głębiej siada. I trzeba było uciekać z podstawką, toczyć ją, żeby magneto nie darło impulsator. Mam też od AM6, leży w zapasie. Także nie ma problemu. Dobra, wyciągamy resztę badziewi. Myjemy, czyścimy potem. A to mamy taki fajny ściągacz do tego małego skurwysynka. O, taki patent. Tym zawleczkę wyciągamy. O. I cyk. Łazi łożysko. Ciężko jedną łapą nagrać. O. O. Blokujemy tym cynglem. Cyk. No to kielich. Gdzie jedziesz? Śruba tu i wyciągamy. Fajny, przydatny patent.